Ty weź schowaj tę broń. Put the gun down, bro. Hello, how you doing? No ten ich od razu atakuje, no co za typ. Drodzy widzowie, właśnie widzimy
TDM, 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 spawn kill.
spoconego bysia w swoim naturalnym środowisku.
Zatonęli.
No co ty? Hello, Kapitan Neon z tej strony. Dzisiaj pokażę wam poradnik do trzeciego Tall Tale'a z nowej aktualizacji o pirackim żywocie. Żeby nie przedłużać, pozdrawiam was cieplutko i zapraszam do oglądania. Opowieść rozpoczynamy tradycyjnie przy nowym budyneczku na outpoście. Podchodzimy tutaj do czaszuni, klikamy hop. Po wysłuchaniu wypowiedzi musimy odebrać od pana Gibbsa kompas Jacka. Oczekujemy, aby otworzył się portal. Zanim przepłyniemy przez portal, powiem wam, że otrzymujemy do tej opowieści również dzienniczek, w którym są opisane dzieje z filmów o piratach z Karaibów od pierwszej do piątej części. Możecie je sobie śmiało poczytać. Są w bardzo fajny sposób opisane. Po wpłynięciu przez portal będziemy widzieć te same scenki, które były pokazane w pierwszym Tall Tale'u, po tym jak tam przepłynęliśmy przez portal. Wpływamy do tego oto tutaj świata i od razu wam mówię, że z tego miejsca nieważne, czy popłyniecie prawą, czy lewą stroną, zawsze jak będziecie płynęli na południe, to dotrzecie w tamto miejsce, w którym ma się znaleźć wasz statek. Teraz gdy zobaczycie taką ścianę z dusz, czy coś w tym stylu, przed nią musicie zatrzymać na razie wasz statek, ponieważ dalej nie będziecie mogli jeszcze przepłynąć. Teraz jest odpowiedni moment, abyście podążali za kompasem. Kierować was będą również zaświecające się te zielone pochodnie. W tym miejscu, w tym wraku, musicie do niego wejść i przy tym stoliku odebrać płomień z tej świeczki. Płomień dusz. Po odebraniu tego płomienia widzicie w tym miejscu rowboata. Musicie do niego wsiąść. Jest to konieczne, aby zebrać wszystkie potrzebne dzienniki w tej opowieści. Przemieszczacie się na rowboacie tak, jak pokazuje wam ścieżka. Ścieżkę wyznaczają wam też te duchy. W momencie, kiedy wypłyniecie na główną drogę, kierujecie się na północ. Aż do momentu, kiedy zatrzymacie się przy takiej małej chatce. Musicie wtedy wyskoczyć, pójść do niej Użyć płomienia dusz, aby rozpalić te pochodnie. I wtedy pojawi wam się tutaj pierwszy dziennik, który możecie przeczytać. Teraz wracacie na swoją łódkę i kierujecie się w kierunku wschodu. Kierujecie się w stronę tych tutaj wielkich głazów i przepływacie pod nimi, parkując waszego rowboata pod tamtym masztem. Tutaj po zejściu na, no powiedzmy, że to jest ląd, kierujecie się w stronę chatki na północny wschód i w tej chatce znowu musicie znaleźć pochodnie do rozpalenia. Po zapaleniu tej pochodni będą się zapalać również kolejne, za którymi musimy podążać. Tutaj widzicie, kończą wam się pochodnie. Musicie wskoczyć do wody i płynąć, że tak powiem, w stronę światła. Widzicie to światełko? Płyniecie do niego i tutaj w tym zniszczonym rowboacie znajduje się nasz dziennik. Ponownie kierujemy się na północny wschód, tym razem główną rzeczką, że tak powiem. Tutaj jak widzicie jesteśmy na największym rozwidleniu chyba tej rzeki, że tak powiem. I na północny wschód powinniśmy widzieć taką ala chatkę. Musimy sobie tam podpłynąć. Od tej chatki w prawo widać taki powalony maszt. To będzie nasz cel. W momencie, kiedy zaparkujemy przy tej chatce, wskakujemy na te skałki. I tutaj jak się przejdziemy, mamy znowu do rozpalenia pochodnie. Poza nią rozpalają się pozostałe świeczki, pokazując nam, że tam jest nadcięta linka. Pamiętając z poprzednich Tall Tale'i, z poprzednich dwóch, wiemy, co oznacza taka linka. Musimy ją po prostu albo przeciąć, spróbując tutaj parkura, lub przestrzelić ją. Wtedy spada nam do wody klatka i w niej znajdziemy nasz trzeci dziennik. W tej lokacji są to już wszystkie dzienniki, jakie mieliśmy do znalezienia. Wracamy rowboatem albo wpław do miejsca, gdzie jest zaparkowany nasz statek. Obok tego statku i obok tej bramy mamy chatkę, do której musimy podejść i wejść po tej drabince.
W tym miejscu widzicie dwie latarnie, należy je rozpalić. Po ich rozpaleniu w morzu pojawią się pewne duszyczki. Te duszyczki nie wszystkie mają zapalone świeczki, dlatego musimy je rozpalić.
May the gods of the evil and nature come through on this world, slay all animals and make no man, no more hello or below, find him, go find.
Po rozpaleniu wszystkich świeczek możemy usłyszeć scenkę bardzo podobną do tej, która pojawiła się w filmie o piratach z Karaibów, mówiącej o przyzwaniu z zaświatów kapitana Barbossy.
What's become of my ship?
Po tej scence widzimy, że portal, jakby brama, otwiera nam się i przez nią możemy przepłynąć naszym statkiem. Po przepłynięciu przez tą bramę najlepszym sposobem jest podążanie za kompasem Jacka, który mamy w ekwipunku w zakładce zadań. Docieramy do fortu, gdzie będziemy w stanie znaleźć kolejne dzienniki i wykonać kolejne kroki w tej opowieści. Dobrym przyzwyczajeniem jest to, aby w Tall Tale'ach tych nowych szukać latarni, ponieważ w taki sposób najczęściej znajdujemy kolejne punkty kontrolne w opowieści. Pamiętajcie, że w tych beczkach jest jak zwykle bardzo dużo jedzenia. Przyda wam się do późniejszej małej walki z duszkami. Po przejściu przez bramę fortu od razu na wejściu możemy rozpalić latarnię dookoła zapadki czy studni tego tutaj przejścia. Możemy śmiało tam wskoczyć i po wskoczeniu tutaj w tej studzience widzicie takie przejście kanalizacyjne, że tak powiem. Musicie płynąć w tą stronę, tak jak was prowadzi. Dlatego wracacie się do tej studni, płyniecie na sam dół i tam widzicie szkielet, który trzyma w ręku wytrych.
Otwieramy ją. Wytrych z powrotem wraca do naszych rąk, ponieważ na 100% nam się jeszcze przyda. Możemy otworzyć jeszcze parę miejsc dzięki niemu. Idąc na lewo od wejścia do fortu, mamy tutaj kolejną kłódeczkę do otworzenia. Idziemy po drabince i tutaj mamy kolejną linkę do przecięcia. Możemy ją ustrzelić albo po prostu użyć szabli na niej. Dzięki temu potem będziemy mogli przejść dalej w odpowiednie miejsce. Zanim jednak to się stanie, dobrze by było dostać się w to miejsce tutaj. Musimy rozpalić parę innych pochodni, aby pojawiły się nam kolejne dwa dzienniki, czwarty i piąty. Jedna pochodnia jest w tym miejscu, druga pochodnia jest na powrót do tej tutaj dziury. Możemy albo skoczyć do wody i wejść po drabince oczywiście, albo możemy po prostu skoczyć na ten murek. I teraz pojawia nam się czwarty już dziennik. Tędy nie możemy przejść na górę, więc musimy znowu sobie przejść kanalikiem. Możecie to zrobić oczywiście wcześniej. Teraz, kiedy już wyjdziemy znowu na główny dziedziniec, widzimy, że tam w tej klatce pojawił się ten dziennik. Wcześniej otworzyliśmy sobie drogę, więc możemy, robiąc mały parkurek, przeskoczyć na drugą stronę tego murku, który jest naprzeciwko bramy i tędy po daszku sobie wskoczyć do tej dziury. Wtedy w taki sposób dostajemy się już do piątego przeklętego dziennika. Drzwi możemy śmiało otworzyć od środka, więc możemy kontynuować Tall Tale'a, posiadając już 5 przeklętych dzienników. Zostaje nam tylko zdobyć 5 dzienników z miasta, które będziemy zdobywać później. Ponownie przechodząc nad murkiem, tutaj widzimy bloczek linowy. Używając go, opuszczamy sobie klatkę, do której musimy wsiąść, aby dostać się na górę. Innym sposobem jest oczywiście użycie armat, aby się tam dostać, ale chcemy w poprawny sposób, tak jak się powinno, przejść całego Tall Tale'a. Więc po wejściu na górę, tutaj w tym miejscu musimy przejść na północne mury i schodząc tymi północnymi murami z tyłu, znowu robimy małe skakanie, gdzie w murze widzimy taką drabinę. Wchodzimy po niej,
Cállense!
przeskakujemy na południową stronę muru
Set you free soon enough.
i tutaj możemy użyć kolejnego bloczka, tu uważajcie, bo on tylko z jednej strony da się użyć, z tej tutaj. I w tym miejscu Mamy do rozpalenia latarnię morską. W tym niestety Tale'u, w przeciwieństwie do pierwszego Tall Tale'a, te pochodnie do rozpalenia są <laughs> bardzo ukryte, więc na początku nam troszeczkę to zajęło, żeby je wszystkie znaleźć. A więc jedną pochodnię mamy mniej więcej na północ, północny wschód, jedną na mniej więcej wschód, dwie na bezpośredni wschód i jedna na południowy wschód. W momencie, kiedy zapalicie wszystkie 5, pojawią wam się te duchowe statki oraz zaświecą się te tutaj świeczuszki. Oznacza, że wykonaliście tą część Tall Tale'a. Teraz będziemy mieli małą cutscenkę. W tym czasie możemy sobie śmiało zejść na dół i poczekać, aż pojawią się duchy. W tym miejscu przez jakiś czas będziemy walczyć sobie z duszkami. Oczywiście, tak jak wam wcześniej mówiłem, pamiętajcie, że tutaj macie beczki z jedzeniem oraz skrzynkę z amunicją. W tej walce mamy 3 fale z duchami, a w czwartej fali pojawia nam się właśnie ten mini boss, którego musimy pokonać. Brian Czarny Pies. Ten znak oraz zapalenie się tamtych dwóch pochodni oznacza, że możemy ruszać dalej. Oczywiście dalej kierujemy się w tamto miejsce, gdzie pokazuje nam kompas Jacka. Z tego co zauważyłem, przez całego Tall Tale'a wiatr wieje w taki sposób, że wieje dokładnie w tym kierunku, w którym powinniśmy płynąć, lecz mogę się mylić. Oraz to, że bardzo często prędkości statku są zeskryptowane i nie są adekwatne do tego, jak zazwyczaj powinien płynąć statek z danym wiatrem.
Burn the city to the ground.
Tutaj możecie usłyszeć, jak wypowiada się kapitan Barbossa. Tutaj, jak widzicie, przeprowadzany jest atak na miasto i w tym ataku możecie uczestniczyć przez chwilę w celu odblokowania jednego z osiągnięć. W tym miejscu musicie się wspiąć na górę po tych schodach w celu użycia jednej z tych armat. Na statkach duchowych odblokujecie kolejne osiągnięcie. Jeżeli zdecydujecie się zacząć opowieść od któregoś z rozdziałów, które mieliście wcześniej zapisane, jak choćby ja tutaj od czwartego rozdziału, Możecie śmiało przejść przez portal i po przejściu przez portal pojawicie się w odpowiednim do tego rozdziału miejscu. Jak widzicie, po przejściu przez portal pojawiłem się w miejscu, gdzie skończyłem ostatnim razem, czyli na czwartym rozdziale. W celu kontynuowania opowieści podążamy śladami pojawiającego się Jacka Sparrowa jako ducha. Po wejściu na główny rynek widzimy tutaj duchów piratów topiących jakiegoś innego pirata. Raczej przy studni znajdziemy klucz do Mercado. Razem z tym kluczem podążamy za Jackiem Sparrowem, który, jak widzicie, przechodzi sobie przez te drzwi. My też je otwieramy i przechodzimy przez nie. Po lewo, po wejściu, zobaczymy pierwszy dziennik. Pierwszy miejski dziennik. Idziemy dalej. Podnosimy sobie klapę, przechodzimy przez kolejne drzwi i staramy się dalej podążać za Jackiem Sparrowem. Tutaj widzimy, że sprytnie nasz Jack przechytrzył jakichś piracików. Dalej podążamy drogą, jaka jest wyznaczona przez miejskie zakamarki i tutaj, kiedy wyjdziemy z którejś z kolei drzwi, widzimy po prawej stronie stoliczek, który trochę wygląda jak stoliczek komisarski, gdzie jest taki stateczek. I tutaj mamy kolejny dziennik, już drugi dziennik miejski. Idąc dalej, zobaczymy duży napis Mercado. To jest właśnie budyneczek, do którego mamy kluczyk. Otwieramy go. Po przejściu wchodzimy na samą górę. I tutaj mamy dwie rzeczy do zrobienia. Jedna to jest rozpalenie tej tutaj latarni, a druga to jest po zamknięciu tej skrzyni przeczytanie tej notatki.
David Jones.
From your flock.
Wracamy na dół i tutaj moglibyśmy podążać za Jackiem Sparrowem, idąc w tamtą stronę, gdzie są te duchy, za tym mostem, ale abyśmy mogli w pełni wykonać tego Tall Tale'a, schodzimy sobie najpierw tutaj, gdzie widzimy rowboata. Do rowboata należy wejść i płynąć tak, jak za chwilę będziemy widzieć ten duchowy inny rowboat. Udajemy się w to tutaj miejsce. Teraz kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to otworzyć sobie przejście przez tą tutaj bramę. Jak przejdziemy w to miejsce, to otwieramy te kraty bloczkiem linowym.
Teraz możemy użyć rowboata, żeby przepłynąć sobie dalej. Ten rowboat razem z tymi szkieletami będzie nam potrzebny do wykonania jednej z komendacji. Płynąc dalej, zatrzymujemy się w miejscu, kiedy widzimy takie duchy strzelające się. To miejsce jest kolejnym miejscem, gdzie znajduje się kolejny już dziennik, czyli trzeci. Wracamy do naszej łódki i płyniemy sobie dalej, aż do momentu, kiedy wypłyniemy z tego tunelu. Tutaj za chwilę po lewej stronie będziemy widzieć zniszczonego rowboata. Po nim należy jednak zwolnić. Tu będziemy mieli cutscenkę z duchami. Widać, że one coś wykopują. Jest to miejsce, w którym również my powinniśmy zacząć kopać. W tym miejscu wykopujemy kosztowności wieśniaków. W momencie, kiedy je wykopiemy, należy je oddać tym oto szkielecikom, z którymi pływaliśmy. Teraz tutaj dalej, jeżeli ktoś z naszych teammateów się pośpieszy, ta brama tutaj się zamknie. Natomiast nie martwcie się, ta droga przez te kanały jest pętelką, więc możemy zawsze drugą stroną sobie wrócić. Tutaj nam łódka już nie będzie tak naprawdę potrzebna. Tak, tylko będziemy mogli, wchodzimy sobie z powrotem do miasta i tak jak mówiłem, idziemy tą drogą wcześniej tutaj, gdzie są te duchy. Za chwilę zobaczymy kapitana Jacka Sparrowa, który będzie nas dalej prowadził.
This time, we've got him cornered.
Nie możemy tej bramy otworzyć, więc nie będziemy mogli tędy przejść, ale tutaj należy pamiętać, że po prawo od tej bramy są schody, po których musimy wejść, aby znaleźć czwarty już dziennik miejski, który sobie leży tutaj na tej skrzyni. Dalej wracamy właśnie do tej bramy, przez którą przebiegł Jack Sparrow. I w tym miejscu widzimy kolejny bloczek linowy. Oczywiście te bloczki linowe są tak skonstruowane, że musimy od konkretnej strony podejść, więc zawsze musimy się trochę dookoła nich pokręcić. Również opuszczając go przyciskiem S, tak jak ten poprzedni. Dzięki temu możemy sobie tutaj wskoczyć. Oczywiście nas nie satysfakcjonuje to miejsce. To miejsce satysfakcjonowałoby nas, gdyby ktoś inny nas mógł przeciągnąć, więc musimy sobie troszeczkę inaczej ułożyć ten podest. Mniej więcej w taki sposób, aby móc po nim przeskoczyć. Teraz używamy tego drugiego bloczka linowego, żeby sobie jeszcze wyżej wciągnąć ten podest, tak żebyśmy mógł znowu na niego wskoczyć. I tutaj, w tej tutaj wieży jest jeszcze jeden bloczek linowy. Nim z kolei również przyciskiem S podnosimy klapy od armat w murach.
Wykorzystując te klapy, przeskakujemy sobie na drugą stronę i tutaj mamy wejście do środka. Widzimy, w którym miejscu się pojawia Jack Sparrow. Tam też powinniśmy się kierować. Idąc dalej jego śladem, widzimy, że znowu przyciska się przez jakieś kraty. Te akurat możemy śmiało otworzyć bez żadnego wytrycha czy klucza. W tym miejscu z kolei zauważamy, że jakieś duchy piratów próbują zwabić psa, żeby oddał im klucze. Musimy się przyglądać temu psu, w którą stronę on będzie się kierował. Miskę. W niej, jak widzicie, znajdujemy klucz. Ten oto klucz przyda nam się, aby otworzyć drogę tym uwięzionym piratom. To jest jedna rzecz, jaką musimy zrobić. A kolejna rzecz to musimy przejść dalej. Tutaj jest wdrożona taka dziura w murze. Jak przez nią przejdziemy, mamy do otwarcia drzwi. Tym samym kluczem. Tu za chwilę trafiamy do pokoju, w którym jest parę bloczków linowych oraz zbrojownia. Zbrojownia dlatego, że będziemy potrzebowali broni palnej. Jest tak, żeby móc śmiało na niego przeskoczyć, ale też nie za daleko. Tym bloczkiem też mniej więcej w taki sobie sposób ustawiamy tamten podest i używając broni palnej wycelowujemy sobie w tą linkę, aby przestawić kolejny podest. Otwieramy drzwi i widzimy też, że dokładnie w taki sam sposób przemieszczał się Jack Sparrow. Dlatego też skaczemy za nim po ustawieniu tych podestów na tą stronę tej tutaj widniejącej kraty. Możemy iść teraz dalej. Tu możemy chwilkę poczekać. Za chwilkę powinna się pojawić scenka z Jackiem Sparrowem, który włamuje się do skarbca. My nie możemy się do niego niestety włamać, więc potrzebujemy znaleźć kluczyk. Używam do tego kolejnego bloczka linowego, który podnosi nam wiaderko z kluczem. Bierzemy ten klucz oczywiście. Tutaj mamy kolejną cutscenkę z Jackiem Sparrowem, której nie będę wam spoilerował, więc idziemy schodami po prawej na górę i podążamy za pojawiającymi się duchami. Tutaj za chwilę znowu będziecie widzieli, że mamy skrzynkę z amunicją i beczki z jedzeniem, ponieważ znowu będziemy podejmować walki z duchami. Po pokonaniu duchów możemy dalej iść tym mostem tutaj w te zakamarki.
You'd best start
I tutaj po zobaczeniu takiej kładki radzę wam nie zeskakiwać na sam dół. Będziecie widzieć scenkę z walącym się Big Benem. Nie podążamy w tamtą stronę jeszcze, ponieważ tutaj możemy minąć ostatni dziennik. Ostatni dziennik miejski. Jeżeli niestety zeskoczycie i będzie to dla was za późno, możecie zawsze skoczyć po tych beczkach na tą lampę i w tamto miejsce, aby z powrotem dostać się do tego dziennika. Inny sposób to serdaszowanie się tamtego daszka. Teraz uciekamy z tego miasta. Uciekając z tego miasta, będą zamykały się drzwi i będziemy musieli walczyć z duchami. Oczywiście w różnych miejscach w tym mieście możemy znaleźć beczki wypełnione jedzeniem i innymi zasobami. Także nie martwcie się, że wam zabraknie. Jeżeli niestety zginiecie podczas walki, to odrodzicie się w najbliższym punkcie, kontynuując walkę. W trzecim miejscu, w jakim zostaniecie uwięzieni, będziecie walczyć z minibossem, duchem pewnego kapitana. Po pokonaniu tego kapitana otwiera nam się przejście do portu i możemy śmiało wrócić na swój statek. Tutaj również otrzymujemy kolejny punkt kontrolny. Zgodnie z kompasem Jacka udajemy się na mniej więcej południe. Po drodze będzie rozegrana scenka, którą możecie kojarzyć z filmu Piratów z Karaibów. Nie będę wam spoilerował. Podążając za tymi cutscenkami i oczywiście za kompasem Jacka docieramy do tawerny potępieńców.
The living may not enter this.
W tym oto miejscu nad wejściem możemy zobaczyć znajomą czaszkę z pierwszego Telltale'a. Po wejściu natomiast spotkamy też parę innych znajomych osobistości.
All right, bear with me.
Jak choćby na przykład
Don't tell me, you're here to rescue me.
te dwie postacie z piątego Telltale'a oraz, jak
Considering the success of your previous efforts,
A captain doesn't abandon his ship.
widzicie, Pendragona możecie tutaj spotkać. Oddajemy kompas Jackowi,
The Sea of Thieves, eh? Bring me that horizon.
a następnie wyruszamy wraz z Jackiem Sparrowem na morze Sea of Thieves. Po wykonaniu opowieści w taki sposób, jak pokazałem na filmie, będziecie mieli odblokowane wszystkie osiągnięcia oraz wszystkie nagrody za tą opowieść. Dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłych rejsów.